Dziewczyny, właśnie w tym miejscu oddajemy nasze torebki w bardzo dobre ręce, żeby odzyskały swój blask, e, e, witalność.
Tak jest.
Jesteśmy w miejscu Shoeshine na ulicy Karmelickiej czterdzieści sześć e, i dzisiaj e, zostawiam moją Chanel do tego, żeby troszeczkę ją, e, co my z nią zrobimy? Podpicujemy ją.
Tak, nawilżymy skórę, wyrównamy pewne rysy i myślę, że to wystarczy na razie.
A cze-, czego można się spodziewać u Was? Co, co robicie?
Czyścimy i odnawiamy buty i galanterię skórzaną. Im lepszej jakości są to rzeczy, tym efekty też u nas zauważyliśmy, że są lepsze. Tak jak tutaj mamy na półkach dużo torebek, ostatnio dostajemy coraz więcej, więc serdecznie zapraszamy.
Ja potwierdzam absolutnie jakość tego miejsca. Oddawałam już niejednokrotnie tutaj buty czy torebki do renowacji. Także gorąco polecamy, dziewczyny, wyciągajcie z szaf fajne rzeczy i przybywajcie do panów. Jeżeli nie jesteście z Krakowa, to też możecie to wysłać.
Jak najbardziej, działamy też wysyłkowo.
Pewnie wcześniej możecie dostać jakąś wycenę, tak?
Tak, proszę pisać na Instagramie czy na Facebooku albo nas dzwonić, to dogadamy się na pewno.
Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy.
Dzięki.
Karmelicka czterdzieści sześć.